To już 19. edycja Akademii Integracji, w tym roku pod hasłem Sztuczna inteligencja, nowa rzeczywistość w biznesie. Rekordowa ilość, ponad 300 uczestników, producentów, resellerów i integratorów.
Akademia Integracji AB to jest jedno z takich wydarzeń, które już na stałe gości w ogóle w polskiej branży IT. To jest doskonała okazja do tego, żeby się po prostu spotkać. Ta agenda jest przygotowana w taki sposób, że mamy zarówno panele dyskusyjne, podczas których można dowiedzieć się wielu ciekawych rzeczy i w ogóle spojrzenia producentów i wiodących firm branży IT na to, jak może wyglądać przyszłość, ale także mamy dużo czasu na to, żeby już tak poza kuluarami po prostu porozmawiać.
Podać rękę, zobaczyć się na żywo, jak to wygląda i to jest ogromna wartość dla biznesu, dla rozwoju, przede wszystkim także dla rozwoju relacji, które nam są potrzebne do prowadzenia biznesu. Mówimy o sztucznej inteligencji, mówimy o projektach, które realizujemy, które nie są związane tylko ze sprzętem. Mamy tutaj bardzo duże doświadczenie we wdrożeniach usług, także w Polsce i do tego zachęcamy na naszym stoisku, to też prezentujemy, czyli technologie, usługi, oprogramowanie.
Udział w Akademii Integracji jest niepowtarzalną i niezwykłą szansą do poszerzenia swojego biznesu i do weryfikacji, co będzie dominowało na rynku w najbliższym roku.
Mówiliśmy bardzo konkretnie, w jaki sposób sztuczna inteligencja może zostać już dzisiaj wykorzystywana w biznesie i w jaki sposób my jako dostawcy możemy to wspierać. A my jako Samsung tak naprawdę, dostarczając dyski serwerowe, po prostu realizujemy to, do czego zostały powołane, czyli do obsługi wielu operacji, w tym systemów opartych właśnie o założenia sztucznej inteligencji.
Jesteśmy bardzo zadowoleni z frekwencji, jaka się tu pojawiła, bo mamy 300 partnerów, 22 dostawców. Widzimy, jak rośnie liczba spotkań, tak zwanych speed meeting, bo już jest ich ponad 100, czyli ludzie chcą rozmawiać, cieszy nas to bardzo. Są to rekordowe, bym powiedział, ilości przy 19. edycji. Za rok mamy 20, na którą zapraszamy i myślę, że to będzie dla nas wyzwaniem, żeby to było jeszcze coś lepszego, a poprzeczka jest wysoko. Jeszcze raz dziękuję za to, że tu wszyscy jesteśmy. Myślę, że biznesowo, a później rekreacyjnie wszyscy będą bardzo zadowoleni z tego spotkania.